Jesteśmy Komitetem Wyborczym Wyborców Prawa Strona.
Kruszymy beton, nie jesteśmy umoczeni w politykę.
Chcemy ożywić centrum miasta przez obniżenie podatków oraz czynszów.
Jesteśmy dwudziestolatkami.
Przeznaczymy połowę diety na...
Wychowanie, edukację.
I rozwój młodzieży.
Chcemy przyjaznej polityki mieszkaniowej.
Nie pozwolimy na uchwalanie budżetu z deficytem.
Chcemy połączeń kolejowych z Gliwicami oraz Katowicami.
Chcemy wykorzystania terenów byłej kopalni pod infrastrukturę mieszkaniową.
Chcemy utworzenia gaming center oraz strzelnicy.
Jesteśmy Komitetem Wyborczym Wyborców Prawa Strona.